Jestem Sally i mam 33 lata. Pracuję jako analityk inwestycyjny i odnoszę w tym spore sukcesy. Po latach oszczędzania i ciężkiej pracy w końcu kupiłam własny dom. Nic wyszukanego, ale był dla mnie idealny. Miał wszystko, czego chciałem, a zwłaszcza świetne biuro, w którym mogłem pracować z domu. Dom nie wymagał żadnych napraw ani zmian, co było niesamowite, ponieważ mogłem od razu się do niego wprowadzić i zacząć się nim cieszyć. Od razu postanowiłem urządzić parapetówkę. Zaprosiłem wszystkich przyjaciół, krewnych i oczywiście rodzinę. Mieli przyjść moi rodzice, młodsza siostra i jej narzeczony. Impreza szła świetnie. Moi przyjaciele dobrze się bawili, wszyscy jedli i pili, a ludzie komplementowali dom. Czułem się naprawdę dumny, pokazując wszystkim dookoła, zwłaszcza moje domowe biuro. Ciężko pracowałem, aby dojść do tego punktu w moim życiu i to było niesamowite uczucie, w końcu mieć własną przestrzeń. Potem pojawiła się moja rodzina. Przybyli jako ostatni. Co było typowe. Moi rodzice weszli i natychmiast zaczęli się rozglądać z dziwnymi wyrazami twarzy. Niezadowoleni, nie pod wrażeniem, po prostu sceptyczni. Jakby próbowali znaleźć wady we wszystkim. Dom wygląda dobrze, powiedziała moja mama z tym ciasnym uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Tata tylko przytaknął, nie mówiąc zbyt wiele. Znałam ten ton, był to ten sam, którego używali, gdy chcieli mnie skrytykować, ale starali się być uprzejmi wobec innych ludzi. Słyszałam go przez całe życie, więc ignorowałam go i oprowadzałam ludzi. Moja siostra też była cicha, co było dla niej niezwykłe. Zwykle jest dość rozmowna, ale wyglądała na rozkojarzoną. Jednak jej narzeczony to była inna historia. Ten facet pochodzi z bogatej rodziny i nigdy nie pozwala nikomu o tym zapomnieć. Zaczął komentować mój dom, mówiąc takie rzeczy, jak to, że salon w domu jego rodziców jest większy niż wszystkie moje pokoje razem wzięte i że jego mieszkanie ma więcej okien w samym salonie niż cały mój dom. Uśmiechnęłam się do niego słodko, chociaż miałam ochotę wylać mu szampana na głowę. To ciekawe, powiedziałam, różnica polega na tym, że ja kupiłam ten dom za własne pieniądze. Twoi rodzice kupili dla ciebie mieszkanie. Jego twarz zrobiła się czerwona. Natychmiast wyszedł, moja siostra pobiegła za nim, a moja mama syczała na mnie, że nie potrafię kontrolować swojego okropnego temperamentu. Rodzice wyszli za siostrą. Wzruszyłam tylko ramionami i powiedziałam wszystkim, żeby świętowali dalej. Po ich wyjściu impreza faktycznie się poprawiła. Minęły 2 miesiące, a ja nie usłyszałam ani słowa od żadnego z nich. Szczerze mówiąc, byłem z tego powodu szczęśliwy. Zwykle dzwonili do mnie cały czas, prosząc o pożyczenie pieniędzy.
Których nigdy nie spłacali. Bez tego stresu lepiej spałem i miałem więcej pieniędzy na koncie bankowym. Nagle zadzwoniła do mnie mama. Brzmiała inaczej, prawie słodko. Sally, kochanie, chciałabym zaprosić cię na rodzinny obiad, powiedziała. Możesz wpaść w ten weekend. Byłam zaskoczona, ale zgodziłam się. Może chcieli przeprosić za katastrofę z parapetówką. Kiedy dotarłam do domu rodziców, moja siostra już tam była. Była sama, bez narzeczonego w zasięgu wzroku. Natychmiast usiadłyśmy przy stole, a mama spojrzała na mnie z łagodnym wyrazem twarzy. Sally, mamy do ciebie prośbę, powiedziała łagodnym głosem. Chodzi o to, że rodzina narzeczonego twojej siostry jest bardzo zamożna i nie chcą stracić twarzy. Potrzebujemy 230 000 na wesele, a pan młody doda kolejne 230 000. Spojrzałem na nich. Mówicie poważnie. Zaprosiliśmy cię tutaj, ponieważ wiemy, że masz duże oszczędności, kontynuowała moja mama. Powiedziałeś nam o swoim koncie, kiedy rozmawialiście o zakupie domu. Moja siostra pochyliła się do przodu. Sally, musisz mi dać 230 000, żebym mogła mieć wspaniałe wesele. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Czy wy wszyscy postradaliście zmysły? Chcecie zorganizować wesele, które kosztuje prawie $500 000, kiedy nie macie na to pieniędzy? Właśnie dlatego cię zaprosiliśmy, powiedziała moja mama. Nie, powiedziałam stanowczo, nie dam ci tyle pieniędzy. Jestem całkowicie przeciwna wydawaniu pieniędzy na drogie wesela. Moja siostra natychmiast zaczęła płakać. Jesteś po prostu zazdrosna, bo nie masz chłopaka. Mój tata w końcu przemówił. Sally, odmawiając, narażasz na szwank ślub swojej siostry. Byłam zmęczona słuchaniem tych bzdur. Chwyciłam torebkę i wybiegłam z domu. Wsiadłam do samochodu i pojechałam do domu, ręce trzęsły mi się ze złości. 230 000, oni naprawdę myśleli, że wydam tyle pieniędzy na wesele. Byli kompletnie szaleni. Przez następny tydzień mój telefon nie przestawał dzwonić. Połączenia, SMS Y, wiadomości głosowe. Czasami błagali, czasami domagali się, żebym zmieniła zdanie. Moja siostra wysyłała mi płaczliwe wiadomości głosowe o tym, jak rujnuje jej życie. Moi rodzice wysyłali SMS Y o lojalności rodzinnej i o tym, jak bardzo są mną rozczarowani. Ignorowałam to wszystko. Nie było mowy, bym oddała swoje ciężko zarobione pieniądze na ich absurdalny ślub. Tydzień później moja siostra pojawiła się w moim domu. Waliła w drzwi i domagała się, bym wpuścił ją na rozmowę. Wiedziałem dokładnie, co mnie czeka, więcej błagania i łez. Nie otworzyłem drzwi. Siedziała więc na moim progu przez cały dzień, opowiadając każdemu przechodzącemu sąsiadowi o tym, jaka byłam okrutna. Zrobiła całą scenę, ale ja wciąż nie otwierałem drzwi. W końcu poddała się i odeszła. Myślałem, Że najgorsze już za mną. Moi rodzice i siostra w końcu przestali dzwonić i wysyłać SMS po tym całym dramacie na progu. Minął miesiąc bez żadnego kontaktu z ich strony i zaczynałem się odprężać. Może w końcu zaakceptowali fakt, że nie zamierzam finansować ich szalonego, drugiego ślubu. Może postanowili ograniczyć wydatki i zorganizować coś bardziej rozsądnego. Pewnego wtorkowego popołudnia pracowałem w domu, gdy zadzwonił mój telefon. Prawie nie odebrałam, ponieważ przyzwyczaiłam się do ciszy i spokoju, ale kiedy zobaczyłam identyfikator dzwoniącego, natychmiast odebrałam. Ciocia Linda, powiedziałam zaskoczona. Ciocia Linda jest siostrą mojego taty i zawsze była moją ulubioną krewną. Jest jedyną osobą w rodzinie, która nigdy nie prosi mnie o pieniądze ani nie traktuje jak chodzący bankomat. Jest też jedyną osobą, która kiedykolwiek naprawdę mnie rozumiała. Cześć, Sally, powiedziała. Ale jej głos brzmiał dziwnie. Napięty. Muszę z tobą porozmawiać o czymś ważnym. Żołądek mi opadł. Co się stało? Odwiedziłam wczoraj twoich rodziców, powiedziała. Wpadłam, żeby podrzucić coś, co twój wujek chciał dać twojemu tacie. Nie wiedzieli, że przyjeżdżam, więc wpuściłam ich do domu z zapasowym kluczem, tak jak zawsze. Czekałam, aż będzie kontynuować, ale wydawała się zmagać z tym, jak powiedzieć to, co chciała. Sally, podsłuchałam ich rozmowę z twoją siostrą. Byli w kuchni, a ja na korytarzu. Nie wiedzieli, że tam jestem. O czym rozmawiali? Powiedzieli, że zamierzają sprzedać dom za 2 miesiące. Zamierzają wydać pieniądze na wesele, a potem powiedzieć ci, że potrzebują tymczasowego mieszkania. Ale Sally, oni nie mówili o tym, że to będzie tymczasowe. Powiedzieli, że nie odważyłabyś się ich wyrzucić, pomimo twojego, cytuję, okropnego charakteru. Zaniemówiłam. Siedziałam tam, trzymając telefon, próbując przetworzyć to, co właśnie mi powiedziała. To nie wszystko, kontynuowała Linda. Planują ogłosić to publicznie na 55. urodzinach twojej matki w przyszłym miesiącu. Doszli do wniosku, że jeśli powiedzą o tym wszystkim przed dużym tłumem, nie będziesz w stanie im odmówić, nie wyglądając przy tym na okropną córkę. Zamierzają zastawić na mnie zasadzkę, powiedziałam, a mój głos ledwo przekroczył szept. Dokładnie to planują. Ciągle mówili o tym, że będziesz uwięziona, że nie będziesz w stanie powiedzieć nie przy tych wszystkich ludziach. Wyglądali na naprawdę zadowolonych z siebie. Zrobiło mi się niedobrze. Moi rodzice spiskowali przeciwko mnie, planując zmanipulować mnie na oczach wszystkich, których znałam. Zamierzali sprzedać swój dom, wydać pieniądze na śmieszny ślub mojej siostry, a potem zmusić mnie do opieki nad nimi.
Sally, wszystko w porządku? Zapytała ciocia Linda. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Nie mogę uwierzyć, że mi to zrobili. Przepraszam, że musiałam ci powiedzieć. Ale pomyślałam, że powinnaś wiedzieć, co planują. Zasługujesz na to, by być przygotowanym. Dziękuję, powiedziałam, naprawdę doceniam, że mnie ostrzegłeś. Po tym jak się rozłączyliśmy, usiadłem w swoim biurze, wpatrując się w ścianę. Moi rodzice nie prosili mnie już tylko o pomoc przy ślubie. Planowali zniszczyć swoje własne bezpieczeństwo finansowe, a potem uczynić z tego mój problem. Zamierzali zostać bezdomnymi z wyboru i oczekiwali, że ja to naprawię. Im więcej o tym myślałem, tym bardziej się złościłem. Zamierzali sprzedać swój dom, wydać setki tysięcy dolarów w jeden dzień, a następnie wprowadzić się do mnie na stałe. Prawdopodobnie nigdy nie dokładaliby się do rachunków czy zakupów spożywczych. Prawdopodobnie traktowaliby mnie jak służącą we własnym domu. A co najgorsze, planowali zmanipulować mnie, abym się zgodziła, robiąc to na oczach tłumu. Wiedzieli, że będę zbyt zawstydzona, by odmówić publicznie. Więc zamierzali wykorzystać to przeciwko mnie. Pomyślałem o wszystkich sytuacjach, w których przez lata prosili mnie o pieniądze. Wszystkie nagłe wypadki, które tak naprawdę nigdy nie były nagłe. Wszystkie te sytuacje, w których zmuszali mnie do pomocy, gdy sami wpadali w kłopoty finansowe. To była tylko ostateczna wersja tego samego schematu. Zdałem sobie sprawę, że mam wybór. Mogłam pozwolić im złapać mnie w pułapkę na przyjęciu urodzinowym i utknąć z nimi na zawsze. Albo mogłam zrobić coś z tym teraz. Podniosłam telefon i zadzwoniłam do mojego przyjaciela Mike'a. Pomógł mi kupić dom i był dobry w swojej pracy. Mike, tu Sally, powiedziałam, gdy odebrał. Hej, Sally, jak tam dom? Nadal ci się podoba? Właściwie to dlatego dzwonię, muszę go sprzedać. Nastąpiła pauza. Sprzedać. Ale dopiero co go kupiłeś, czy coś jest z nim nie tak? Nie, dom jest idealny, to sytuacja rodzinna. Muszę sprzedać jak najszybciej i znaleźć inne miejsce do życia. Czy możesz mi pomóc? Cóż. Masz szczęście. Mam klientów, którzy szukają dokładnie takiego domu w tej okolicy. Mam też innych klientów, którzy sprzedają dom, który może być dla ciebie idealny. Jeśli naprawdę poważnie o tym myślisz, to prawdopodobnie moglibyśmy to zrobić w ciągu kilku miesięcy. Jestem całkowicie poważna, a Mike. Nowy dom musi znajdować się po drugiej stronie miasta. Jak najdalej od mojej obecnej dzielnicy. Dobrze, powiedział, a w jego głosie słychać było ciekawość, ale nie zadawał pytań. Mogę ci jutro pokazać ten drugi dom, jeśli chcesz. Tak, zdecydowanie, im szybciej, tym lepiej. Gdy się rozłączyliśmy, usiadłam na krześle i wzięłam głęboki oddech. Naprawdę zamierzałem to zrobić. Zamierzałam sprzedać dom i przeprowadzić się gdzieś, gdzie moi rodzice nie mogliby mnie znaleźć. To było przerażające, ale też ekscytujące. Po raz pierwszy w życiu miałam być całkowicie wolna od ich manipulacji i ciągłych żądań pieniędzy. Następnego dnia Mike pokazał mi drugi dom.
Był ładniejszy niż mój obecny. Z większym biurem i lepszą kuchnią. I był zdecydowanie na tyle daleko, że moi rodzice nigdy nie wpadliby na mnie przypadkiem. Wezmę go, powiedziałam Mike'owi. Nie chcesz tego przemyśleć? Zapytał. Nie, jestem pewien, zróbmy to. Wszystko potoczyło się szybciej, niż się spodziewałam. Mike nie żartował, mówiąc, że jego klienci są chętni. W ciągu miesiąca miałem kupców na mój dom, którzy byli gotowi zapłacić moją cenę wywoławczą i szybko zamknąć transakcję. Czas był idealny, ponieważ mogłem kupić nowy dom w tym samym czasie. Utrzymywałem wszystko w całkowitej tajemnicy. Nie powiedziałem nikomu o sprzedaży ani przeprowadzce, nawet najbliższym przyjaciołom. Miałem paranoję, że w jakiś sposób wieści dotrą do moich rodziców i zorientują się, co robię. Chciałam, żeby wszystko poszło idealnie. Najtrudniejszą częścią było pakowanie się tak, by nikt tego nie zauważył. Musiałam robić to stopniowo, po trochu, żeby sąsiedzi nie widzieli, jak ładuję pudła do samochodu. Zacząłem od rzeczy, których nie używałem na co dzień, takich jak książki i dekoracje. Potem przeszłam do ubrań i rzeczy kuchennych, bez których mogłabym żyć przez kilka tygodni. Dzień przeprowadzki był szalony. Zaplanowałem ją na bardzo wczesny poranek, około 5 rano, aby żaden z moich sąsiadów nie obudził się na widok ciężarówki. Czułem się, jakbym uciekał z więzienia. Przeprowadzający się byli jednak profesjonalistami i wszystko było załadowane i gotowe do drogi w ciągu zaledwie kilku godzin. O 9 rano byłem już całkowicie przeniesiony ze starego domu do nowego. Nowi właściciele mieli otrzymać klucze tego samego popołudnia, więc zgranie w czasie było idealne. Resztę dnia spędziłem na rozpakowywaniu i urządzaniu mojego nowego domowego biura. 2 tygodnie minęły spokojnie. Pracowałem z domu, poznałem nową okolicę i cieszyłem się, że nie muszę martwić się o rodzinę, która pojawia się pod moimi drzwiami lub dzwoni do mnie po pieniądze. Czułem się najbardziej zrelaksowany od lat. Wtedy zadzwoniła moja mama. Sally, kochanie, powiedziała tym sztucznie słodkim głosem, którego używa, gdy czegoś chce. Chciałam zadzwonić i osobiście zaprosić cię na moje przyjęcie urodzinowe. To będzie wielka uroczystość i naprawdę chcę, żebyś tam była. Oczywiście, że tam będę, mamo, powiedziałam, starając się brzmieć normalnie, kiedy to jest. W następną sobotę w restauracji Romano o 7 rano. Będzie tam około 50 osób, w tym twoja siostra, jej narzeczony i jego rodzice. Miło będzie mieć całą rodzinę razem. Brzmi świetnie, na pewno tam będę. Cudownie, powiedziała, a w jej głosie słychać było zadowolenie. Tak się cieszę, że przyjdziesz. To będzie wyjątkowa noc. Gdy się rozłączyliśmy, siedziałem i myślałem o tym, co mnie czeka. Nie miała pojęcia, że wiem o jej planie. Myślała, że zaskoczy mnie informacją o sprzedaży domu i wprowadzeniu się do mnie. Myślała, Że zastawi na mnie pułapkę przed tymi wszystkimi ludźmi. Ale ja byłem na to gotowy. W noc imprezy ubrałem się i pojechałem do Romano S. Restauracja była pełna. Mama zaprosiła wszystkich, których znała, krewnych, sąsiadów, znajomych z pracy, ludzi z kościoła. Moja siostra była tam ze swoim narzeczonym, a jego rodzice też tam byli, wyglądając wytwórnie i drogo. Linda też tam była, a kiedy nasze spojrzenia się spotkały, skinęła mi lekko głową. Usiadłem przy rodzinnym stole i rozmawiałem ze wszystkimi. Moi rodzice byli w świetnych nastrojach, śmiali się i żartowali z gośćmi. Moja siostra też wydawała się podekscytowana, prawdopodobnie dlatego, że wiedziała, co nadchodzi. Jej narzeczony ciągle sprawdzał telefon, wyglądając na znudzonego. Podano kolację i wszyscy jedli, pili i dobrze się bawili. Czekałem na moment, w którym mama wygłosi swoje oświadczenie. Wiedziałam, że to nastąpi i byłam gotowa. W końcu, mniej więcej w połowie kolacji, mama wstała i stuknęła kieliszkiem z winem, by zwrócić na siebie uwagę wszystkich. Czy mogę prosić wszystkich o uwagę? Powiedziała, uśmiechając się szeroko. Cała restauracja ucichła, wszystkie 50 osób odwróciło się, by na nią spojrzeć. Chciałam podziękować wszystkim za przybycie, aby świętować ze mną moje 55. urodziny, zaczęła. To wiele znaczy mieć was wszystkich tutaj dziś wieczorem. Wszyscy grzecznie klaskali. Ale mam też kilka ekscytujących wiadomości, którymi chcę się z wami podzielić, kontynuowała, a ja zobaczyłam, jak spogląda na mojego tatę i siostrę. Mój mąż i ja podjęliśmy ważną decyzję dotyczącą naszej przyszłości. Nadchodzi, pomyślałam. Sprzedaliśmy nasz dom, ogłosiła, a ja usłyszałam, jak kilka osób sapie ze zdziwienia. Pieniądze przeznaczyliśmy na ślub naszej ukochanej córki, na jaki zasługuje. Gestem wskazała na moją siostrę, która natychmiast zaczęła płakać ze szczęścia. Wszyscy zaczęli klaskać i wiwatować. Narzeczony mojej siostry uśmiechnął się po raz pierwszy przez całą noc. Ale, kontynuowała mama, unosząc dłoń, by uciszyć wszystkich, po tym, jak zapłaciliśmy za wesele, nie zostało nam zbyt wiele pieniędzy. Zamierzamy więc wprowadzić się do naszej wspaniałej córki Sally, która oczywiście nigdy nie odmówiłaby pomocy rodzicom. Wszyscy odwrócili się, by na mnie spojrzeć. Rodzice się uśmiechali, siostra ocierała łzy, a ciotka uważnie mi się przyglądała. Widziałam, jak pułapka zamyka się wokół mnie, tak jak zaplanowali. Wzięłam głęboki oddech i wstałam. Przybrałam swoją najlepszą zszokowaną minę. Mamo, tato, nie miałam pojęcia, że to planujecie, powiedziałam na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. To taka niespodzianka. Chcieliśmy, żeby to była niespodzianka, powiedziała mama, promieniejąc. Wiemy, jak bardzo nas kochasz i wiedzieliśmy, że będziesz chciała pomóc. Oczywiście.
Że chcę pomóc, powiedziałam i zobaczyłam ulgę na ich twarzach. Mój dom jest zawsze otwarty dla moich rodziców. Wszyscy znów zaczęli klaskać. Moi rodzice wyglądali na szczęśliwych i dumnych. Moja siostra znowu płakała. Nawet rodzice jej narzeczonego uśmiechali się i kiwali głowami z aprobatą. Kiedy musisz się wprowadzić? Zapytałem, wciąż grając swoją rolę. Nowi właściciele chcą się nas pozbyć w ciągu tygodnia, powiedziała mama. Ale możemy wprowadzić się do ciebie w każdej chwili, jesteśmy bardzo wdzięczni, Sally. Możecie się wprowadzić, kiedy tylko zechcecie, powiedziałam, a ciocia Linda zakryła usta, by ukryć uśmiech. Usiadłam z powrotem i dokończyłam obiad. Zostałam jeszcze przez około godzinę, prowadząc pogawędki i przyjmując gratulacje od ludzi na temat mojej hojności. Potem po cichu wymknąłem się i pojechałem do mojego nowego domu, gdzie moi rodzice nie mieli pojęcia, że mieszkam. Następne 2 dni były spokojne. Pracowałem w domu i cieszyłem się swoją tajemnicą. Trzeciego dnia zadzwonił mój telefon. Sally, krzyknęła do słuchawki moja matka. Co ty do cholery zrobiłaś? Byliśmy dziś w twoim domu, a tam mieszka inna rodzina. Powiedzieli, że go kupili, a ty się wyprowadziłaś. Och, to powiedziałem, tak, sprzedałem dom i przeprowadziłem się. Wrobiłeś nas, krzyknęła, zrobiłeś z nas głupców. Właściwie, mamo, to ty postanowiłaś zastawić na mnie pułapkę, ogłaszając swój plan przed wszystkimi. Zareagowałem w ten sam sposób. Więc chyba jesteśmy kwita. Gdzie jesteś? Zażądała. Stoimy tu ze wszystkimi naszymi rzeczami, a ludzie się na nas gapią. Nie powiem ci, gdzie mieszkam, powiedziałam, możesz zamieszkać ze swoją drugą córką. Sally, nie możesz nam tego zrobić. Już to zrobiłam, żegnaj mamo. Rozłączyłam się i natychmiast zablokowałam wszystkie ich numery. Próbowali dzwonić z innych telefonów, ale rozłączałam się, gdy słyszałam ich głosy. Wysyłali SMS Y z różnych numerów, ale te też zablokowałam. 2 tygodnie minęły w całkowitej ciszy. Pracowałem spokojnie w swoim domowym biurze, gdy zadzwonił mój telefon. To ciocia Linda. Sally, myślałam, że będziesz chciała wiedzieć, co się stało po tym, jak zostawiłaś je w swoim starym domu, powiedziała. Słucham, powiedziałam, siadając z powrotem na krześle. Twoi rodzice pojawili się w mieszkaniu twojej siostry ze wszystkimi swoimi rzeczami. Oczekiwali, że pozwoli im się tymczasowo wprowadzić, dopóki nie wymyślą, co robić. Jej narzeczony odmówił wpuszczenia ich. Powiedział, że to nie jego problem, że sprzedali swój dom i wydali pieniądze. Roześmiał się, gdy przypomniały mu, że zapłaciły za jego ślub. Powiedział, że pieniądze są już na jego koncie i zapłacił już za salę weselną, kwiaty, jedzenie. Wszystko. Nie byłem zaskoczony. Bogaci ludzie nie stają się bogaci dzięki hojności z pieniędzmi innych ludzi. Co zrobiła moja siostra?
To najgorsze, powiedziała ciocia Linda, stanęła po jego stronie. Powiedziała twoim rodzicom, że muszą się wynieść, ponieważ zawstydzają ją przed jej przyszłymi teściami. Więc ich też wyrzuciła. Całkowicie. Twoi rodzice musieli znaleźć mieszkanie na wynajem za te niewielkie pieniądze, które zostały im ze sprzedaży domu. Mieszkają teraz w jakimś malutkim miejscu po drugiej stronie miasta. Poczułam dziwną mieszankę satysfakcji i smutku. Cieszyłam się, że w końcu muszą ponieść konsekwencje swoich czynów, ale wciąż ciężko było mi słyszeć, że moja własna rodzina rozpadła się w taki sposób. To nie wszystko, kontynuowała ciocia Linda. Byli tak wściekli, że odmówili pójścia na ślub twojej siostry. Powiedzieli, że mają teraz dwóch zdrajców w rodzinie, ciebie i ją. Możesz w to uwierzyć. Właściwie mogłam w to uwierzyć. Moi rodzice zawsze byli dramatyczni i właśnie takie rzeczy robili. Woleli zrobić coś, niż przełknąć swoją dumę i pokazać się swojej córce. Gdy się rozłączyliśmy. Siedziałam i myślałam o wszystkim, co się wydarzyło. Moi rodzice manipulowali i spiskowali, aby dostać to, czego chcieli, ale to całkowicie się nie powiodło. Stracili dom, bezpieczeństwo finansowe i obie córki. Moja siostra dostała swoje drogie wesele, ale straciła wsparcie rodziców i zniszczyła swoje relacje z nimi. A ja żyłem sobie spokojnie w nowym domu, pracując w domu i ciesząc się ciszą i spokojem. 3 miesiące później przeglądałem media społecznościowe, gdy zobaczyłem zdjęcia ze ślubu mojej siostry. Zamieściła dziesiątki zdjęć pokazujących fantazyjne miejsce, drogie kwiaty, designerską sukienkę. Wszystko. Wyglądało to jak coś z magazynu. Ale najbardziej uderzyło mnie to, czego brakowało na zdjęciach. Żadnych zdjęć z naszymi rodzicami. Żadnych rodzinnych zdjęć z jasną stroną rodziny. Tylko zdjęcia z jej nowym mężem i jego rodziną oraz kilkoma przyjaciółmi. Wpatrywałam się w jedno zdjęcie, na którym moja siostra kroiła tort. Wyglądała pięknie i szczęśliwie. Ale było w tym coś pustego. Dostała wszystko, czego chciała, ale straciła rodzinę, by to zdobyć. Kilka tygodni później ciocia Linda zadzwoniła do mnie ponownie. Spotkałam twoich rodziców w sklepie spożywczym, powiedziała. Wyglądali okropnie. Nadal mieszkają w tym malutkim wynajmowanym mieszkaniu i z trudem płacą czynsz. Czy oni pracują? Twój tata próbuje znaleźć pracę na pół etatu, ale zbliża się do wieku emerytalnego, więc jest ciężko. Twoja mama mówi każdemu, kto chce słuchać, jak okropne są jej córki. Co mówi? Och, to co zwykle. Jakie obie jesteście niewdzięczne, jak ona poświęciła wszystko dla swoich dzieci, jak obie jesteście samolubne i okrutne. Naprawdę mocno gra kartą ofiary. Nie byłam zaskoczona. Moi rodzice nigdy nie byli dobrzy w braniu odpowiedzialności za własne czyny. Kiedy coś szło nie tak, zawsze winny był ktoś inny. Pytają o mnie. Chcą wiedzieć, gdzie mieszkasz, ale powiedziałam im, że nie wiem. Pytali, czy mógłbym zdobyć twój nowy adres.
Ale powiedziałem, że nie zrobiłbym tego, nawet gdybym go miał. Dzięki, ciociu Lindou, doceniam, że szanujesz moją prywatność. Oczywiście zrobiłaś to, co musiałaś, by się chronić. Nie winię cię ani trochę. Kiedy się rozłączyliśmy, zdałem sobie sprawę, że nie czuję się winny z tego powodu. Moi rodzice dokonali swoich wyborów i teraz ponoszą ich konsekwencje. Próbowali mną manipulować, a kiedy to nie zadziałało, zniszczyli własne życie, próbując dostać to, czego chcieli. Pomyślałem też o mojej siostrze. Dostała swój wymyślny ślub, ale jakim kosztem? Straciła wsparcie rodziców, zniszczyła swoje relacje ze mną i wyszła za kogoś, kto najwyraźniej nie dbał o jej rodzinę. Zastanawiałem się, czy kiedykolwiek żałowała, że wybrała narzeczonego zamiast rodziców, kiedy pojawili się pod jej drzwiami, nie mając dokąd pójść. Teraz żyję spokojnie. Pracuję w domu, mam przyjaciół, robię rzeczy, które lubię. Nie komunikuję się już z rodzicami ani siostrą. Nikomu jeszcze nie podałem swojego adresu. Ponieważ wciąż boję się, że mogą spróbować się pojawić i zażądać, żebym się nimi zajął. Czasami zastanawiam się, czy powinnam czuć się źle z powodu tego, jak wszystko się potoczyło. Moi rodzice borykają się z problemami finansowymi, mieszkają w małym mieszkaniu i są coraz starsi. Moja siostra całkowicie się od nich odcięła i nie mają nikogo, kto mógłby im pomóc. Ale wtedy przypominam sobie wszystkie lata manipulacji, wszystkie czasy, kiedy zmuszali mnie do dawania im pieniędzy, wszystkie czasy, kiedy traktowali mnie jak swój osobisty bankomat. Pamiętam parapetówkę, na której pozwolili narzeczonemu mojej siostry obrażać mnie w moim własnym domu. Pamiętam, jak spiskowali, by uwięzić mnie na przyjęciu urodzinowym i zmusić do wiecznego wspierania ich. Dokonali wyboru. Zdecydowali się sprzedać swój dom, by zapłacić za drogie wesele. Zdecydowali się próbować mną manipulować. Zamiast szczerze poprosić o pomoc. Postanowili przedłożyć jednodniową imprezę mojej siostry nad własne bezpieczeństwo finansowe. Ja również dokonałam wyboru. Zdecydowałam się chronić siebie i swoją finansową przyszłość. Zdecydowałam się uciec od ich manipulacji i żyć własnym życiem. Nie żałuję tego, jestem teraz szczęśliwszy niż od lat. Lepiej śpię, lepiej pracuję i nie muszę się martwić, że mój telefon zadzwoni z kolejnym kryzysem, który mam rozwiązać.